Nasze maluchy skończyły siedemnaście dni. Coraz bardziej lubią eksplorować teren, są coraz bardziej ciekawskie. Dlatego jak jestem z nimi w kojcu, robię za nie małą atrakcję. Muszą wszystkie obwąchać, przyjść się pomiziać. Domagają się uwagi. Od ich urodzenia spędzam z nimi czas w kojcu. Przeważnie siedziałam tylko po to, żeby dopieścić Kirę podczas karmienia. Kontrolowałam, czy wszystkie maluchy ładnie jedzą, przestawiałam je i układałam do cycka. Kira ma do mnie ogromne zaufanie, więc jak skończy karmić, zostawiam je w kojcu samą. I teraz maluchy przychodzą na przytulaski. A ich mamusia w tym czasie idzie zjeść i odpocząć. Jeszcze kilka dni temu po takim kontrolowanym karmieniu praktycznie od razu wychodziłam z kojca, bo maluchy nie interesowały się mną i szły spać. Teraz są już znacznie bardziej zainteresowane kontaktem.